Kradzer i CichyLisowaty. Po Farming Simulatorze dwa tysiące dziewięć był Farming Simulator dwa tysiące jedenaście. Grafika w nim się znacząco nie różniła od Farminga dwa tysiące dziewięć. Była tylko ociupinę lepsza i zamiast Fendtów były tam Deutsche. Więc dlatego pomijamy tego Farminga i powiem wam jeszcze jedno, że w Farmingu dwa tysiące jedenaście były cztery dodatki takie główne, gdzie było można je kupić. Był też jeden stworzony przez modera, ale to już jest nieistotne, gdyż ponieważ Farming Simulator dwa tysiące jedenaście był fajny, ale pomijamy go pomimo tego, że mało rzeczy w nim było. Bo w Farming Simulatorze dwa tysiące trzynaście pojawiło się więcej nowych rzeczy, takich jak nowe marki, a tam był tylko jedna marka, a tu było już znacząco więcej marek i było trochę więcej dodatków, ale to też jest dobre, a najlepszy był dodatek Titanium, bo wprowadzili to, co wprowadzili w następnym farmingu.
W Farmingu dwa tysiące trzynaście wprowadzili dodatek Ursus, więc docenili w końcu Polaków, ale teraz ta fabryka jest już upadła, no niestety, ale odnowiła się gdzieś w innym kraju.
W Farmingu dwa tysiące trzynaście były takie marki jak Lamborghini, Case, Deutz i wiele więcej. Już nie będę wszystkich wymieniał, a z dodatków no to Ursus i więcej już nie wymienię, no bo nie pamiętam wszystkich, bo trochę ich już było. Także więc kto pamięta, ten wie, o co tu chodzi i zna te marki, które w nim są.
Farming Simulator dwa tysiące trzynaście to był też pierwszy farming, w którym w dodatku wprowadzili nową mapę. Także więc w podstawowej wersji gry, jeżeli się miało dodatek Titanium, to była, były dwie mapy i było bardzo fajnie, bo mogłeś sobie wybierać pomiędzy Heggenstedt a Wedgebridge Hills.
Mapa Heggenstedt była bazowana na niemieckiej mapie, a mapa Wedgebridge Hills na amerykańskiej. Tak, także więc się różniły znacząco, no i były zarąbiste, ale najbardziej zarąbista była ta Heggenstedt. We Farmingu dwa tysiące trzynaście też już była dosyć dobra grafika. Także więc do zobaczonka. Pa, na razicho.